Historia Ciężarówkosa, odcinek pierwszy, sezon drugi, część druga. A dlaczego druga? W odcinku czwartego poprzedniego sezonu, a nie trzecia? Dlatego, że jest to nowy sezon i kontynuujemy tą fabułę. Obiecałem, że powiem wam o tej historii, o tej wojnie, co się tutaj wydarzyła i skąd ta kreatura przybyła. To ty wiesz, skąd przybyła? Właśnie z tej wojny. To ona poszła się tu tylko schronić. I ona nie wie, co tu się dzieje. I może dlatego tak przypadkowo zrobiła i nie wiedziała, że na tych drogach coś jeździ. No to prawda. Ona może być totalnie przestraszona i się nas bać. Może ją jakoś uspokoimy i doprowadzimy do stanu, żeby nie była taka nerwowa i strasznie zestresowana po tej wojnie, która była dość brutalna. I dlaczego wojna nie była zaprezentowana? Skutkowałoby to tym, że dzieci nie mogłyby oglądać, bo były tam ba- jest tam bardzo dużo brutalnych rzeczy. I lepiej, żeby po prostu dzieci tego nie oglądały. Dlatego wojna nie została zrobiona. Jasne? Chyba jasne. Dobra, wracamy do oglądania? Chyba tak. Dobra, ty jedź już po tą pomoc. Okej. Puk, puk, puk. Kto tam? To ja. Elfiktus. Znowu mówisz tą swoją ksywką? No tak. Mhm. Dobra. W czym ci mam pomóc? Dopiero co wróciłem. Jest taka poważna sytuacja. Jaka zaś? Co to jest ta poważna sytuacja? Ta poważna sytuacja to, że pojawił się nowy gość w naszym mieście. I jest to kreatura, która Jeszcze nie znamy rodzaju i gatunku tej kreatury, ale jest ona dość niebezpieczna. Podobno mówił nam policjant, że ją zna z wojny. O nie, czy to jest ta kreatura z wojny? Ty ją znasz? Skoro mam około dwadzieścia pięć lat, to chyba tak. No to prawda. Miasto Ciężarówkosa ma dopiero sześć miesięcy, a tu zaczynają się pojawiać nowi goście. Nowi goście. No wiem, my jesteśmy też nowymi gościami i zawitaliśmy tutaj. Dobra, ale nie gadamy już o tych głupotach, tylko pomóż nam wy swojego kolegę. Jak on się nazywał? Dobra, nie mówmy już jego nazwy, po prostu lecimy. To nie ma znaczenia. Okej. O, hej. No hej. Jest taka sprawa, musisz nam pomóc wyciągnąć kogoś z trudnej sytuacji. Dobra, od razu polecę za wami, bo słyszałem to we wiadomościach i chyba prawdopodobnie wiedziałem, że ja będę wzywany. Spoko. To lecimy? Lecimy. Pięć minut później. Dobra, odsuńcie się. Okej. Pip, pip. Pip, pip. Bzzz. Okej, ciągnę. Dobra, ciągnij, powiem ci, kiedy przestać. I... Mamy problem. Nie mogę dalej pociągnąć. Zbyt mocno się zablokował. Ech. Musimy go jakoś odblokować. Dobra, spróbuję podjechać od tamtej strony. Wow. Tu jest dalej zboże. No fajnie. Spróbuj po prostu zacząć jechać. No okej.
Dobra, jadę. Za mocno się ślizgam. Ale ciągnę, ciągnę. Wyciągam. To się robi coraz cięższe. Potrzebuję jakiegoś ciężaru. Czy ktoś mi przyniesie jakiś gigantyczny kamień? Ja mogę, jak zawsze. Muszę wszystko robić. To rób. Ech, ci koledzy zawsze się kłócą. E, cicho tam. Dobra już, dobra. Ileż można czekać na niego? O, jesteś. No jestem. Ja chyba oszaleję. Muszę jechać wolniej. Dobra, po prostu to ustaw na mnie. Pip, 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 pip. Dobra. Ja wezmę. Powinno zadziałać. Jadę. Ej, to działa. Weź się odsuń. No dobra. Jedź. Jedź. Udało się. Nie bądź taki pewny. Dobra, tylko muszę trochę skręcić. O nie! Ale za to się udało. Dobra, zobaczę szkody. Em, chłodnica, zderzak, opona i to jeszcze wyrwana. Co jeszcze? Misa olejowa i lampy. Źle. Mega źle. Musi zostać odholowany, jest niezdolny do jazdy. Dobra, ja go odholuję. Pip, pip, pip. Ej, a może weźmiesz pozostałości po częściach? Ja mogę wziąć. Ja wezmę. Okej? Dobra, nie zbliżaj się tego do mnie. Nie denerwuj się już tak. No okej. Dobra, musimy teraz odholować i jedziemy. Dobra, już widzę serwis. Widzę serwis. Jest, dotarliśmy. Okej. Koniec odcinka. Kontynuacja nastąpi, nastąpi w drugim odcinku sezonu drugiego. Bajos!